Nagrywasz to?
<laughs> No, nagrywam to, nagrywam to.
O kurwa.
Ale jaja. Dobra, chyba musimy iść po tej linii.
Przestań mieć przegłos, kurwo.
Kurwa. To muszę iść do innego pokoju po słuchawki.
Dobra, poczekamy tu na ciebie, na pewno sobie nie pójdziemy. Zajebiste, ty.
O kurwa.
Suchta ma przejebane, chodź do dziury.
Kurwa.
<laughs> Ty, obraca się chłop normalnie, ty, jak leży.
<laughs> O.
Może co to nim targa.
What the nigga do?
<laughs> Dobra, musisz go odciągnąć, ja podniosę suchtę. O kurwa!
<laughs> Uciekaj.
Złapał mnie.
Wpadłem do dziury.
Kolega kurwa z Mołdawii.
Ale sadek.
Mają sprzęt.
<laughs>
O, gówno na ścianie. Nagram to. Ale osrane. Kolejna ściana osrana. Dobra, biegnę z kamerą. Ej, tam coś świeci. Co to jest? Ej! Co za debil.
No i co żeś zrobił? O kurwa!
Jest, żyjemy.
Ty, co nas cztery?
Yeah, let's go.
E!
Ej! Ej, co? Co jest?
Ej, nigga.
Hi guys, hi guys, hi guys.
Hello, hello.
Hello, hello.
Hello? <laughs> Yo.
Do you speak Russian?
No, only English, brother.
But, yo. But... But how on się tutaj dostał?
Вам смешно?
Ej.
My cię trochę rozumieju. A to się zapisuje stare levele, które, że, że możemy zacząć od tego? Może byśmy go, wiesz.
Ej, nie wiem.
Man, how, uh, how you join to us? You have code or, or so?
How did you, how, how did you join us?
It was simple, very simple.
Yes, one click.
What, you just one, one click and then you are here?
Monster, monster, monster.
Dragon fight.
Weź go wypierdol.
O, o kurwa.
Zjadło go?
Nie wiem, chyba nie.
O chuj. O chuj jedź.
Ty, trzeba na to świecić, trzeba na niego świecić. Uratowałem mu życie, kurwa.
No niepotrzebnie.
<laughs> Niepotrzebnie. On się boi światła. This nigga is scared of light, bro.
Nagrywaj go, nagrywam go! Dawać na niego!
No ale on kurwa wszystko robi. Wypierdalaj.
No.
Stary, on cię rozumie, musi mu być bardzo przykro.
A jebie mnie to.
<laughs> On tam dalej przy, przy generatorze został.
O kurwa. No wyłącz.
To on już nie żyje. Ale zapierdala do nas. Szybciej, szybciej. Włączcie latarki, żeby nas nie widział.
<laughs>
<laughs>
Как?
Zajebiście coverowałeś.
Dobra, świeć na mnie, kurwa.
Someone will be.
Nie mam leczajku, kurwa, no.
Can you help me?
To, a kurwa, ktoś go leczył, ale przestał. Pomóż Ruskowi.
No nie mam kurwa bandażu, wyrzuciłem ci, miałem jeden.
Блять, пацаны.
<laughs>
Sam jesteś pacan, kurwa.
Good luck.
Chodź.
<laughs>
We don't... A, spierdalaj kurwa. Nie będę mu powtarzał dziesięć razy.
Dobra.
Ja pierdolę.
Ale, a on nie, on nie chodzi, on nie chodzi.
Ej, cztery na pięć jest dalej.
Jeszcze raz go resetuję.
Ej, dalej jest.
Tu się można chować.
To oznacza tylko jedno. Ale jak ten cel jest ślepy, no to po co się chować?
Już jest zaworek. O kurwa!
Kurwa, nie teraz. Czekaj, ja go mogę podnieść.
Cicho bądź.
Sakanegadik. Sakanegadik. Ej, ej, wiesz co?
Co?
Sakanegadik.
Pierdoliło cię, kurwa?
Ja mogliśmy B.
Tu jest G, tu jest G.
Ciągnij se, kurwa, mikrofon z dupy.
Kurwa, to już jest ten mikrofon.
A, a, a.
Co się stało? Znowu nie, znowu nie, znowu nie jadłeś?
Ała, nie wiem. Kurwa. O kurwa.
Podnieś mnie, czarnuchu.
Zamknij pizdę, jebany chuju. O kurwa.
Goni jest kurwą.
<laughs> Dobrze, że gwizdałeś.
No.
<laughs> Nic tu nie ma.
O, ciastko ryżowe.
Dawaj to, kurwa.
O, upuść.
Bije mi serduszko.
O, tyle?
Kurwa, C M D się odpaliło. O kurwa, skasowałem Windowsa.
Dobra.
No nie, dobra, idziemy do pomarańczowej.
A gdzie jest dziura? Ale to chyba nie taka, do której się chce wejść.
Tym lidarem tam sięgam i nic kurwa nie widać, no.
No to hopsa sa do dziury.
O.
To co, do żółtej?
Ta. Lecę. Chyba nie o to chodziło.
<laughs>
<laughs>
Wszyscy się do tej dziury wjebaliśmy.
Ja pierdolę.
Kurwa no.
Aha.
Serio?
Ty, spierdalamy stąd.
Biegnij, debilu!
O kurwa! Kurwa, myślałem, że odpuścił. <laughs>
Go, go.
Spierdalamy. Nie ma czasu na gadanie. Rura.
No biegnij!
<laughs>
Kurwa!
Kurwa, kurwa, nie tu, nie tu.
Kurwa, kurwa!
Biegnij! No co on zrobił?
Nie!
Da się, da się te drzwi zamykać?
Gdzie tu się idzie? Nie wiem.
Ja pierdolę. Nie, nie, kurwa.
Dasz radę.
Ty jebany kurwa czarnuchu, zamknąłeś nas.
To ja byłam, przepraszam.
Ja.
Kurwa. A!
Prosto.
Prawo!
Eee, prawo.
Nie! Nie!
Jackpot.
Ty, musimy tikety.
Wow.
Wpadł do backrooms.
Wpadł do dziury.
Wpadł do backroomsów.
No nie.
<laughs>
Dobra, to chuj. O kurwa.
Wow!
O.
Nie!
Co za garnuchy.
<laughs>
Dobra, to chodź.
Kozacki.
O!
O!
Kurwa, co jest? Skurwa wali A O E. Masz może bandaż, koleżko?
<laughs> Nie mam.
Uwaga, idzie do was.
No nie.
<laughs>
Masz może bandaż, koleżanko?
No kurde.
O kurwa, nie, wypuść mnie!
<laughs>
<laughs> Dobra, idziemy, chodź.
Nie.
Kurwa!
Pomóż mi!
Kopię cię, ty, kopy ci walił jeszcze.
Może mu nie można.
Ale...
Kurwa.
<laughs>
Biega.
Co on robi, ty?
Dobra, idziemy.
Hey, yo, what the fuck is out of raw? I keep seeing this bullshit.